No.
Dobra widzowie, witam w pierwszym materiale yy, z Ligi Legend. Z okazji dobijania dwustu tysięcy na Sorace. Oczywiście w tym filmie będą cięcia, nie? Dobra, okej, teraz trzeba pisać sub.
Na leczenie.
O, <laughs> dobra, ktoś ten, dobra, ktoś tego, ktoś zdodżował.
Fuck! Aha. Jezu.
Ale piszesz bot na wszelki wypadek.
Dobra. No przyjąłem. A ty?
No przyjąłem, ja też przyjąłem, tylko w sensie inni mogą nie przyjmować. Dobra, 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 dobra. Rozgrzewamy paluszki, rozgrzewamy paluszki. Dobra, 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 nasza jest, nasza jest, nasza jest, dobra, na, nasza jest, okej.
Let me guide you.
Zamień tego smajta, zamień tego, por, zamień to porażenie, porażenie, o, dobra.
No. Healowanie. Czemu typ napisał I G?
No w sensie, że idzie do dżungli. Nawet wziął smajta.
A.
No tak piszą osoby, które biorą dżunglę z własnej woli. Ty zostajesz, że tak powiem, zepchnięty, więc nie musiałeś pisać.
Fajny. Właśnie mi się ten... Nie wiem dlaczego, ale mi bardzo fa- e, podoba mi się ten sk- e, no, skin. A postać. Ładnie oni to zrobili.
Tylko będzie problem, jak będę miał dziesięć F P S, znaczy będę miał czternaście F P S accident. O, w enemy teamie też mają Mordekaisera.
<laughs> I nie ma żadnej upierdliwej dla mnie ten postaci.
<laughs> Jas, Yasuo będzie upierdliwy, mówię ci.
Która może być bardziej? O, o nie, dobra, pamiętam go. Nie.
Znaczy w sensie Yasuo to wymaga jeszcze skilla. Boże, na dwa heale grają.
Mhm.
Ktokolwiek będzie na bocie. Kayn jest w dżungli. Ale M F K są easy, ona ma w ogóle graspa. Ona nie wie, w jakim świecie żyje. Evelynn bardzo dobra runa, Dark Harvest. Będą gwałceni przeciwnicy. Volibear te, Volibear też tak średnio, ale no nie ma najgorzej.
<laughs> To ma taki internet z wosku. O nie, jesteśmy po tej stronie. O ja. E, halo. Halo. Ligę mi.
A, wie, a wiesz, że niektórzy mają... A wiesz, że można mieć w ten sposób przewagę?
E, gdzie ty jesteś? A, tutaj. Ja muszę iść do ciebie.
Znaczy w sensie tak, będziemy pomagać Evelynn w tym. <laughs> Pytanie, czy ona chce tego invade'a zrobić. Raczej nie będzie ryzykowała, ale... Czy czemu Yasuo i Talon są na midzie?
Podstawy. Eee, Mordekaiser jest w tym samym miejscu, gdzie ja.
Violence cannot go unpunished.
<laughs> Dobra, ej! sześćdziesiąt golda, ale łatwo.
Ej, ja mam przy... e, wziąłem zamiast healowania przyciąganie.
On w ogóle ogarnia podstawy tej gry?
<laughs> Chyba nie, ale ma tego. Dobra, ja biję.
Bij, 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 bij. Kuźwa. Ej, zabij go. Yeah! O, asystę dostałem.
O kurwa! O kurwa!
Zajebiście.
<laughs> Wiesz co, ja chyba zaryzykuję Ardent Censera na pierwszy item. A Mythicala sobie najwyżej złożę z tego. <clears throat> Z jakichś atakujących itemów.
Czy ty zdechłeś?
Nie. To jeden to jest liczba zabójstw.
Mordekaiser mnie bije. Help me. O kurde! Nie! Mam mało H P.
O kurwa!
Yasuo.
Za pod wieżą, bo ten.
Czekaj. Ta lisica, która tutaj jest, to jest ta cała, która ma taki ładny profilowy. To przez to. O, zaraz umrzesz, umrzesz. A, wy się zabiliście nawzajem.
<laughs> Ja tak mogę kurwa grać.
Taki X D.
Nie no, fajnie jest grać z amatorami. <laughs> Ja, ja, ja mentalnie jestem początkujący. Heal nie jest ci potrzebny, jak masz Sorakę. <laughs> Tak na dobrą sprawę. O kurwa.
Nie, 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 nie.
Bring my aid.
Kurwa, kurwa, kurwa. Nie no. Leć, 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 mój malutki. Czekaj, jep. O.
Y, co? Po co ty żeś to kurwa palił?
Never waste.
Nie wiem.
Przecież ja bym cię regenerował z tego, bez problemu.
Mamy go. Kuźwa. Mamy. Zdychuj, szuju.
<clears throat> Ja pierdolę.
Ta, ta.
O kurwa, Talon. <laughs>
O nie, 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 nie.
Ale patrz, on ma zero dwa, go. <laughs> Gość kurwa lata z longswordem. Ale on farmi solo, więc yy, dostaje więcej expa. Niestety u nas exp się dzieli.
Coś powiedziałeś?
U nas exp się...
Bydgoszcza?
Ta, Bydgoszcz. O, dobra, jest już, by... masz już Bydgoszcz, dobra.
Tak.
<laughs>
Coś się stało, typie. Widzisz pana Bydgoszcza?
Znaczy ja to...
Hehe. Ściągnął do nas. O, e, e, he, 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 no, no, no. Chodź do Bydgoszczy!
<laughs> O kurwa.
Ej, gdzie on jest? Aha, jaki...
Co tu się kurwa dzieje?
The whole world mine.
Jaki ciul. O, Talon, chodź do mnie. <laughs> O, jeszcze. Jeszcze wpierdol.
Dobrze.
Ej, ile ja mam kasy? Um, um, wiesz, ja robię taktyczny odwrót, bo muszę sobie coś kupić.
<laughs> No.
Jep.
Ty, dobra, kosę kurwa kupuję. <laughs>
Od razu. O, chłopie.
Kosę będę kurwa składał, pierdolę. Dobra, Oracle Lensa nie kupiłem, ale to są debile, że... A nie, dobra, dobra. On ma, on ma, dobra.
Może się to nie opłacało.
O kurwa, ile będę leczył.
To feel
<laughs> Ja się napierdalam z talonem.
Hmm.
I heed your call.
<laughs> Ten Kayn, kurwa. On nie wie, co ma zrobić, nie? On nie wie, co ma zrobić, żeby uratować sobie gierkę. Kayn musi się pogodzić z tym, że to przepierdolił.
Hmm. Nasza przewaga. No i zajebiście.
Ja już, ja już kurwa item skończyłem, nie? Ja już kurwa item na supporta skończyłem.
O. A ty gdzie? Do mnie.
For life.
No chodź, do mnie, no chodź, no do mnie. Co bijesz mojego kolegę? Do Bydgoszczy!
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Co ten Oliver robi, kurwa? Dobrze, że, dobrze, że ja Ewy, dobrze, że ja i Evelyn się fidujemy.
Nie ciekawe, co robi...
Idziemy na nich.
A ty czego?
Zrobiłbyś mi kick the buddy?
Nie!
Weź.
Nie chce mi się! Kuś. Mnie gówno obchodzi twoje kick the body. A co to za gówno?
To jest control ward. On po prostu, on po prostu wyłącza wszystkie inne wardy.
Czy ja mam iść za wami? Ej. Pem.
Dobra, ja, ja ten... <clears throat> Kurwo! <laughs> Ej, no! Jeba, <laughs> jebana. Dobra, ej.
The world in balance.
Ej, ja się będę musiał zaraz wrócić. Ale mi robisz? Typie? Jak ja już mam na maksymalny Q? Uleczyłem cię, bo już miałeś trochę mało H P. Ten miś musi zniszczyć tego.
O kurwa, o kurwa, Kayn, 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 Kayn.
O nie, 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 ej. Coś mi się tam nie podoba. Muszę chyba wsadzić komuś e, siekierę głęboko w dupę. Ej, czemu nikt tutaj nie niszczy golema?
Jebać.
<clears throat> Jestem niezniszczalny, kurwa.
To jest dziwne, bo ja nie mogę talona dać pod O.
<laughs>
Gracz Wirna jest legendą. <laughs> I tak mu, i tak temu typowi dobrze.
Evelynn to Polak, kurwa. <clears throat> Dobra, puszczamy tego Herolda tutaj.
Ale to...
Najwyżej spuszuje nam część rzeczy.
Kane!
To jest Kayle.
Never waste a breath.
Kane, gej. Chodź ty do mnie. Je! <laughs> O fuck. Dobra, to taktyczny odwrót jak coś.
Where am I?
Ej, ja tu widzę nieprzyjemnego gościa.
<laughs> No nieprzyjemny gość, no kurwa, no.
Ej, mam wieżyczkę. O, ja... <laughs> Ale... Ale przyda się trochę F. Kuźwa, kuźwa.
Where am
Przecież ja trzeci raz zdechłem. Ej, jak to śmiesz... Ej, jak to śmiesznie wyglądało. Dwa, dwie siekiery tu leżą. Moja i moja źle. A, tutaj jesteście. Kuźwie. Czterech tu ich jest. O ja pierdzielę.
by the power of the stars?
<clears throat> Ale co to za czterech, no. Oni kurwa nic nie robią w tym meczu.
Um. Jest!
Dobra.
Zabita! Dobra, zabiję mnie Jasu. What?
<laughs> Tak cię kurwa wyleczyłem.
Co się właśnie... Co się właśnie odpierdzieliło?
Wyleczyłem cię kurwa. <laughs>
Ej, zniszczyliśmy im wieżyczkę.
To heal one
O kurwa.
O shit.
Mine.
Nie wiem, co ja mam kupić?
Dobra, kupuję kolczasta kolczuga. Czemu nie? Gdzie ty jesteś, P M?
<clears throat> Barona robiliśmy.
I
Nie, no dobra, będzie miał duszę, będzie miał duszę. Dobra.
As. Jest. Wygrana.
<laughs> Dobra, dobra. Dobra nasza jest, kurwa. Ja daję honora Evelynn. Tym razem, bo poprzedniej ci dałem. Dobra. Mamy to, kurwa. Mamy to! Mamy dwieście ka, kurwa. Jest S plus.
I niestety level dziesiąty.
Także był ze mną Arix, y, pozdrów widzów.
Witam. Pozdrawiam.